Cześć, witam was serdecznie na moim kanale. Jesteśmy w Toy Shop Simulator, moi drodzy. Zaczynamy sobie następny dzień. Kochani, kochani, mamy dzień trzynasty. Sklep no, prezentuje się na razie tak, lecimy sobie dalej. Mm, no i co? No magazyn, magazyn, no, no. No cóż, no cóż, tak to, tak to wygląda, że no średnio wygląda. Tutaj mamy trzy pszczółki sobie ogarnąć. Raz, dwa, trzy. No to w takim razie sobie lećmy. Gdzie? Tam. Mhm. Kurde, może ta hulajnoga by się przydała tutaj? Coś, coś trzeba kupić, coś trzeba kupić, żeby to rozwozić ten towar, bo po prostu... E, no, to jest trochę taka lipa, powiem wam, z buta tutaj lecieć. No ale dobra, ogarnijmy sobie to gdzieś, gdzieś tu, gdzieś tu, o, tutaj. Mhm. Dobra, zamówienie zakończone, wracajmy na sklep, wracajmy na sklep, otworzymy sobie sklep. Jak tutaj było z tymi pracownikami, jeśli chodzi o kasjerów? No bo zastanawiam się poważnie nad tym, żeby właśnie mieć tych kasjerów, także to sobie na pewno sprawdzę. No bo nie kojarzę, nie kojarzę po prostu. Zostawcie oczywiście na wstępie łapeczkę w górę, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Jeżeli to zrobicie, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, również mi będzie mega miło. Mamy trochę tych zamówień? A nie, mamy dwa zamówienia. Dobra. Lećmy sobie tutaj do hurtownika, ulepszenie sklepu. Co tutaj my mamy? Mamy tutaj jakieś tam rumby, nie rumby. A co to jest? A, na rower. Na rower, okej. Zarządzanie sklepem. No tutaj mamy te nasze licencje, okej, w porządku. Tutaj możemy sobie pomalować, tutaj mamy rozbudowę, składowanie, no też by się tutaj przydało rozbudować, ale tak się zastanawiam, czy to już. Tutaj możemy zaciągnąć kredyt, to nie, personalizacja. No, to jeszcze niech zostanie, tapeta pudła. Mhm, mhm. No nic, no. Dobra, na razie to tak wygląda, a nie inaczej. No nic, no nic. Tutaj co? Co my tutaj mamy? O, możemy sobie to chyba zostawić, no bo tego... Eee, aha, tutaj to jest, dobra. To sobie to dołożymy tutaj tyle, Jezu. Dołożymy sobie. No, co nam tam? Co nam tam zależy? E, dobra, ja sobie wezmę tutaj kilka rzeczy po prostu z tej podłogi i zobaczę, co mogę wyłożyć, a czego nie mogę wyłożyć, tak? Tak. E, Okej, tutaj mamy, półka jest pełna, tutaj mamy te pszczółki nasze, to to akurat możemy sobie wyłożyć. Tutaj mamy kolejne, tutaj też to jest pełne, także odpada. Tutaj mamy te, również są pełne. No i to okej, no to w takim razie możemy sobie to zamknąć i czy ja to gdzieś mogę sobie...
Tu... To nie jest do góry. <laughs> Teraz się zgubiłam. Zaczekajcie. Te niebieskie, te niebieskie. Czy to gdzieś jest, czy nie? To chyba nie. To chyba nie. To jest puste. To jest tutaj. Czerwonego nie mamy? Tutaj mi się wydaje, że to jest to, ale chyba nie. Ale chyba nie. Dobra. No to w takim razie to opuścimy. Pszczółki opuściliśmy. Tutaj co mamy? Mamy takie coś. Tutaj mamy takie autka. Aha, i tutaj jest to. Dobra, to ja tutaj sobie to upuszczę tu. A to co to? Też autka. Mm, dobra, no to autka spoko możemy sobie wyłożyć. E, tutaj mamy te autka, ok, dobra, to byśmy mieli. Tutaj mamy niebieskie autka, więc też możemy sobie fajnie dołożyć. Mamy żółte autka, no to tutaj sobie wyłożymy, ok, dobra, no to tutaj to już byśmy mieli. No nie jest, no tutaj na razie to powyrzucam, żebym mniej więcej wiedziała co i jak, nie? No bo kurczę. Dobra, to już wyrzuciliśmy, lećmy sobie tutaj dalej na ten magazyn. No i co? No i myślę, że ja sobie będę po prostu brała te pudełka po kolei. Mm. Tak, tak. Chociaż tamto chyba już tamtego nie mam jak gdzie wyłożyć, ale dobra, zobaczę, zobaczymy. E, Okej, tutaj mamy kraby, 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 kraby tutaj. E, kraby są, o tu. Dobra, fajnie. E, Monopoli, Monopoli tutaj pełne. No to w zasadzie tutaj możemy sobie jeszcze to wyłożyć. E, tu możemy to już więcej niestety nie. Tu jeszcze mamy jednego krabika, też nie mogę, także to lecimy sobie dać tutaj na magazyn. Ok, to było tutaj. No i te mamy dwa do wywalenia, także lecimy sobie tutaj do kosza i lecimy z powrotem. A jeśli chodzi o pracownika na przykład, to hurtownik zarządzanie sklepem, yy, wynajmować, yy, kasjer. No właśnie, ja miałam kasjera, ale on się strasznie ociągał, co nie? Ale gdybym tak sobie wzięła tutaj ta prędkość trzydzieści siedem, trzydzieści siedem, jakbym sobie ją zatrudniła, po prostu, żeby już tutaj się coś działo, po prostu otwórzmy sobie sklep, mamy naszą pracownicę, sklep otwarty, przepłacony, rozsądny, zaokrąglić, dobra. No a ja będę sobie tutaj działać po prostu z tym magazynem dzisiaj. Mm, I zobaczymy, W jakim to kierunku w ogóle pójdzie, nie? No właśnie, to są te czerwone, to przecież... No tak mi się wydawało, że to są te czerwone. Dobra, zaczekajcie. Dobra, nic, nic, działajmy, działajmy. To sobie tutaj nie możemy... Możemy? Nie, już nie, pełne, pełne, pełne. Pełne, moi drodzy, pełne, wiecie. Pełne, pełne, pełne. Mm. Nie, to nie tu. E, tutaj to było. Okej, czy ja mogę to sobie wystawić? Nie mogę. Mm. Tu, tu. Skrapele, skraple, skraple, skraple pełne. Ewentualnie wiecie co, to możemy sobie tutaj po prostu wyłożyć. Okej, dobra. To, to możemy wyrzucić, spoko. Mm, dobra, no bo chcę się w końcu zająć tym sklepem, powiem wam. Chcę się zająć tym sklepem. Lećmy sobie tu. Zobaczymy, czy coś z tego możemy wyłożyć, wystawić. O, dobra. Świnka, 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 nie. Świnka, nie. Okej, i skraple tam było pełne chyba. Tak, tutaj pełne. Także to również. Ja nie mam tutaj gdzieś tych skrapli? No nic, dobra. Okej, i to byśmy mogli sobie powykładać na razie byle gdzie, żeby tylko to miejsce sobie tutaj ogarnąć. O. Tutaj mamy pusto, no i tak to mamy pełno wszędzie, nie? Też samochodziki muszą sobie polecieć. No nic, no muszę ten magazyn ogarnąć, muszę. Muszę sobie magazyn ogarnąć, no. Mm, tutaj czego mi się brakuje? Oj, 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 oj. No nic, mamy trzy tysiące, mamy trzy tysiące. Lecimy sobie do hurtownika. Ulepszenie sklepu i tak, ja bym z tym magazynem musiała. Ja bym musiała z tym magazynem sobie ogarnąć. Czy ja mogę na przykład sobie powiększyć ten magazyn? Personalizacja zamówienia, sklep. E, nie to, wzrost, składowanie. No nic, muszę. I teraz lećmy sobie do hurtownika, do ulepszenia. No i moi drodzy, moi drodzy. Weźmy sobie te. Okej, dobra. Muszę, muszę po prostu zainwestować sobie w magazyn. Nie mam... Ej, no ale bez sensu. Czemu tak fajnie, powiem wam. Bardzo niefajnie, że to tak jest. Trochę tak... No nic.
Tak ciasnawo. Mega ciasnawo. E, tutaj będzie. No dobra, aha, i to jest na odwrót, okej. Okay. E, dobra. Teraz jest git. <clears throat> No nic. Sorry. <laughs> Sorry. No ona to w miarę kasuje, także spoko, to jest jak najbardziej w porządku. I tak, mamy ile pieniążków? Mamy tysiąc pięćset, tysiąc pięćset. Mm, ulepszenie sklepu. Tak, tutaj mamy to, to, to. Chyba, że nie no, na razie takie coś to odpada. Odpada. Mm. No, sklep też by się fajnie mogło powiększyć. <laughs> Dobra, no nic, lecimy sobie do regału. Polećmy sobie kilka tych regałów, weźmy. Ej no, wyskocz. Wyskocz, wyskocz. Okej, zobaczmy, jak nam to wejdzie. Tutaj. Czy wejdzie tak, jak ja bym chciała? W miarę równo, jeszcze sobie to weźmy. To może sklepu nie będzie trzeba jeszcze powiększyć, no kto wie, nie? Mhm. No i właśnie tutaj się taka luka robi. Tu jest luka, tu jest luka. Taka średnio z tymi lukami. No ale dobra, no dobra, na razie tak to wygląda. Czyli co, będziemy mogli sobie po prostu licencję zakupić. Mamy tysiąc. Zarządzanie sklepem. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. To mamy. To nie mamy, a jest zablokowane, więc nie wiem, o co kaman. Za bardzo. Weźmy sobie to. Okej. I zakupmy od razu. Dwa raz, dwa raz, dwa. Mam dwieście trzydzieści sześć. Na magazynie na płuc. Na magazynie to możemy sobie wziąć. Mm, dobra, tego mamy mało, bardzo mało. Dobra, dziewięćset trzy, ok, to jeszcze coś mogę. Na magazynie tych rzeczy nie mamy. Dobra, dwa tysiące czterysta, no zawsze dowalę. E, zawsze dowalę. Okej, no nic.
Aha, dzień się skończył. <laughs> Aha, dzień się skończył. Nawet nie wiem kiedy, powiem wam. E, także rozpoczynamy sobie nowy dzień. Oho, sabotaż, ja wam dam. Złożę rezygnację po niezapłaconej pensji. <gasps> Serio? To ja muszę płacić? <laughs> Gdzie to się? Zamówienie online. Mm, to gdzie to się płaci? Zarządzanie sklepem, wynajmować. Aha, dobra, bo ja nie miałam pieniędzy. Obydwoje się zwolnili? No wiecie co? No wiecie co? No nic. No to, no to dobrze, no. No dobra, okej. Nic się nie stało. Nic się nie stało. Zaraz sobie tutaj wszystko poogarniamy. Kurde, pluszaki mogli, mogły być tak na jednej ścianie po prostu. Pluszaczki. Dobra. No nic, będę musiała zatrudnić, tylko że... E, dobra, a mogę zatrudnić teraz? Czy dopiero jak będę miała pieniądze? <laughs> Zarządzanie sklepem, wynajmować. A nie, oni wrócą. Oni wrócą, jak zacznę mieć pieniądze, tak? Czy jak? Tak mi się wydaje przynajmniej. No nic. Okaże się. A to są te serduszka. No dobra, tak polecimy podwójnie. Serduszka, ale są sobie tutaj. I czy ja te serduszka gdzieś mam? One były gdzieś, ale chyba je sobie zastąpiłam czym innym. E, także tutaj. Także tutaj. To sobie wywalimy, tu sobie weźmiemy kolejne. I tak, te samochodziki, one były tu. Także spoko. Tutaj mamy kolejne takie dziwne zabawki. E, tutaj mamy kolejne. E, tu mamy te krówki. Okej, i to leci do kosza. Muszę pamiętać, żeby też ceny zmienić. Żeby zmienić ceny, to już możemy sobie zanieść tutaj. Czy ja tutaj to mam gdzieś? Ja nie pamiętam właśnie. Niektóre rzeczy brałam, no bo nigdzie już nie było. Monopoly, Monopoly. Możemy sobie tu dołożyć i tutaj wystawić. Dobra, jedno zostaje, także lecimy sobie tutaj na zaplecze. Ogólnie to tak ciężko na tym magazynie trochę. No dobra. Mamy kolejne misie i samochodziki.
Dobra. To to leci do kosza. I misieczki. Dobra, to byśmy mieli mniej więcej. Dobra, teraz te ceny sobie ogarnijmy. Eee, tutaj mamy nowe zabawki. Mm, tak, zaokrąglić rozsądny, dobra. Lecimy sobie tutaj. Przepłacony, rozsądny, o. Przepłacony, a dobra, zobaczymy, czy będą kupować. Dobra. Okej, no to tutaj to byśmy mieli. No trochę zabawek nam brakuje, no ale mam nadzieję, że jako tako to będzie. Dobra, otworzę sklep. Ja nie wiem, oni może wrócą, jak ja im zapłacę, więc pewnie ja będę musiała tutaj działać. No, bawię się złodziei trochę. No ale cóż, no cóż. Życie. <laughs> Życie, zapraszamy. Czasami, kiedy spędzasz tu czas, ludzie poruszają się tak szybko, prawda? To tak jakby zawsze coś się działo. Czasem czuję się zagubiona w tej szybkości. Tak wszystko dzieje się tak szybko, że czasem nie nadążam. Okej. Szybkie poruszanie się może cię zmęczyć, ale jednocześnie jest to dość ekscytujące, nie sądzisz? Aha, fajnie. No dobra, także dzień dobry, witam serdecznie. Mam nadzieję, że pan kupi tutaj dużo u nas rzeczy i że pan będzie zadowolony ogólnie z zakupów w naszym sklepie. Tak, mam taką nadzieję. Mhm. Okej, i tutaj e, dolca. Wypłacamy, brudny sklep, no cóż, no. No cóż, a co zrobisz, jak nic nie zrobisz? E, pani nic nie chce kupić? A, idzie tu pani, dobra. E, witamy, witamy, szesnaście. No, kup sobie pani dużo rzeczy, będzie fajnie. Jak se pani kupi więcej, naprawdę więcej trzeba kupić, więcej. Dobra, zapraszamy, zapraszamy. No, większy sklep, no to tak ci klienci się zastanawiają dłużej. dwadzieścia sześć, osiemdziesiąt dziewięć. Kiedy wrócą moi pracownicy? <laughs> No, wróćcie do mnie. Pracujcie ze mną. czterdzieści osiem. Dobra. Co, chłopczyku? Nie wiem, przepraszam, nie chciałam. Sorki. Przez przypadek. To, to był naprawdę przypadek akurat. No jeszcze raz, oni wrócą? Nie wiem, jaki im yy, wzrost.
Nie masz żadnych pracowników. Aha, no to kasjer. Yy, tacy średni ci kasjerzy. Magazynier, ochrona. Yy, dobra, wynajmij. Yy, kasjer. Nie wiem, nad kasjerem się zastanowię. Bo obawiam się, że będą za wolni, nie? Dolar, okej. Skąd ty tyle zabawek chcesz mieć? trzydzieści cztery dwadzieścia siedem. Witam, witam. szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę uprzejmie. Witam, witam, witam. O, ile misiu wziął. Super. Z trzy, okej. No i takich klientów to ja rozumiem właśnie, jak tak pięknie sobie kupują rzeczy. Witamy serdecznie. Ewentualnie magazyniera? Ciekawe, jakby to było z magazynierem, nie? Czy on by to tak ogarniał fajnie dwa sześć jeden, czy nie fajnie? W sumie. Dobra, przetestujmy to. E, magazynier. Aha, do dziesiąty poziom dopiero. Ej, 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 a który ja mam poziom? trzynaście. E, dobra, nieważne, nie ogarniam, nie ogarniam. E, raz, dwa, trzy i zero, osiem. Wydaje mi się, że już mam. Nie wiem. Czemu nie mogę magazyniera? Poziom trzeci z dziesięciu. Mhm. Poziom trzeci z dziesięciu. Magazynier. No nic, to, to, to sobie wzięłam kasjera, no w takim razie, no okej. Ej, co ty robisz? Pracujesz czy co? Dobra. Lista pojedynków. Pokonaj towarzystwo pojedynku przy kasie. Ja w ogóle nie wiedziałam, że coś takiego jest, jak lista pojedynków tutaj. Yy, serio. Nie miałam zielonego pojęcia. Także się teraz dowiedziałam ogólnie. Okej. A gdybym jeszcze sobie wzięła jednego pracownika, no tak z ciekawości, wynajmij magazynier, na pewno nie mogę magazyniera wziąć? dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem, wynajmować. Poziom wzrostu twojego sklepu musi wynosić dziesięć. Wzrost twojego sklepu. <sighs> Level trzynaście. Co to znaczy wzrost mojego sklepu? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, zamówienia online. E, przyjąć. E, dobra, na razie tyle. Na razie więcej nie będę brała, no bo też kurde, no to te jazdy są tutaj tragiczne po prostu. Okej, zamknij. E, czy ja mogę mieć hulajnogę? Dobra.
Także na hulajnodze będziemy sobie rozwozić towar. Okej. No jest znacznie szybciej, to na pewno jest znacznie szybciej na hulajnodze. Także w zasadzie możemy sobie teraz te zamówienia online jak najbardziej przyjąć. I dobra, to lecimy sobie tak to i serduszko zamknij. Lecimy sobie otwórz i tutaj mamy te trójkąciki. Zamknij i lecimy sobie tutaj. To tego brzydotę. <laughs> Tamtą brzydotę. Tutaj raz i dwa i trzy różowe, których nie ma tutaj, ok. No dobra, no to w takim razie to mogę sobie tutaj rzucić na razie. Tak, i zobaczyć sobie, czy tutaj mamy na sklepie. Wydaje mi się, że tutaj, ale to jest jeden, tak czy siak. Dobra. No nic, no to pojadę sobie. Zamknięte. Dobra. <laughs> Dobra. Nie mamy żadnego sabotażu? Jak to możliwe? Dobra, rachunki opłacone na całe szczęście. Ja sobie pojadę, już na razie nie będę otwierała, ale się przejedziemy. Ej, zgubiłam się. Tu. Okej. I ten drugi. Nie no, fajnie, fajnie. No, o wiele lepiej na hulajnodze, powiem wam. Jeszcze to sterowanie to no, no nie mam w najmniejszym paluszku niestety, ale jest o wiele lepiej yy, niż właśnie tak z buta cały czas, nie? Dobra, git. <laughs> Uuu, nieźle. Naprawdę się ładnie zasuwa. Ładnie się zasuwa. To trzeba przyznać. Okej. No tak z buta to jest po prostu jakaś tragedia. <laughs> Okej. Jezu. Świetnie, rewelacja, rewelacja. O kurczę, kulczek też brakuje. No ale nic, na razie jest no, w porządku, w porządku. Będziemy powoli działać. Kochani, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i trzymajcie się do następnego. Cześć!